Hej, siemanko, to znowu ja, Kamerlord, i kontynuujemy naszą przygodę. Ostatnio ukryłem się w tym domu, całą piątką. Pokonaliśmy tutaj grupkę jakąś. Denerwuje mnie ten rycerz, znaczy irytuje, boję się go. Nie wiem, jak zareaguje na to, gdy zobaczy, że tu buszuje już. Boję się tego, że ten łucznik to zobaczy, że tu nokautuje go.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Bardziej by mnie ciekawiło, czy on odwraca się w jakimś momencie. Czy odwraca się stąd, patrzy w górę na chwilę i by było od razu dużo lepiej.
Och, znowu w życiu mi nie wyszło.
Ktoś na Steam mi pisze. Cholera, no bo on go ogarnia całkowicie, jak ja go znokautuję, on się przewróci tutaj, to ten podbiegnie go ocucić.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Będzie też źle. Chyba że zrobię to samo, co ostatnio. Dokąd ty widzisz? Ty, to bym musiał wam tam piznąć to. Okej. Tych sakw muszę mieć całkiem sporo na takie misje. Dwóch łuczników, no cholera, po co wam ci łucznicy? Okej. Rzucę to. Nie, dalej jeszcze podejdę, rzucę to.
Och, znowu w życiu mi nie wyszło.
Tam. No rzucaj.
Czyżby coś mi się przywidziało?
Robin Hood i rzucona sakwa.
Czy to możliwe? Nie rusz mego złota!
Tak, to złoto!
Nie dotykaj tego, lalusiu.
Dobrze, dobrze, nokautuj tyłu łuczników. Dobrze, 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 tak się walczy.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
A, moje złoto! Nic przy nim nie ma.
Świetna robota, łuczniku. O to mi chodziło.
Kto teraz?
Śpij spokojnie.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska! Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Ach, znowu w życiu mi nie wyszło.
Mhm.
Ach, znowu w życiu mi nie wyszło.
Jakoś idzie. To trzeba mieć naprawdę trzeba być bardzo spostrzegawczym, aby nie zauważyć, że przed chwilą tu leżała grupa znokautowanych rycerzy, a teraz nagle już nikogo tu nie ma.
Ach, znowu w życiu mi nie wyszło.
Rety, Robin Hood!
Weź tych kilka miedziaków.
Ostatnia rada.
Jaka ostatnia rada?
Weź tę sakwę, dobry człowieku.
Pierwsza rada.
Ach, słodyczy!
Ty gnoju. Okej, a gdzie jest trójka? Trójka jest w domu nadal. Statley, to będzie raczej zadanie dla ciebie. W sumie najprostsze będzie, jak ich ogarnę w ten sam sposób, rzucę im sakwę i to tyle. W sumie Robin, ty zebrałeś swoje pieniądze już? Przecież tu jeden typek cały hajs zabrał. To był ten typek. Bieraj pieniądze, Robin.
Banda nierobów.
Tego się nie spodziewałem.
Banda nierobów.
Czyli w tym miejscu muszę się ich pozbyć Robinem w taki sam sposób, jak pozbyłem się pozostałych. Bo oni będą chodzili się meldować do niego tylko chyba. I to tyle.
Banda nierobów.
A żebym mógł się ich pozbyć, muszę Robinem stać gdzieś tu. I oni to sobie przyjdą, dostaną sakwę pod nogi.
Banda nierobów.
I będą szczęśliwi, się pobiją sami między sobą.
Co?
Czyżby coś mi się przywidziało?
O, proszę!
Nie rusz mego złota!
O, moja premia!
FFA.
O, proszę! Moneta!
Nie rusz mego złota!
Dobra robota, łuczniku. Nawet go ogłuszyć nie umiesz. Statley, nieładnie tam siedzisz.
Nic przy nim nie ma. A, moje złoto! Widziałem cię!
Namierz cel.
Broń się.
Niecnoto.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Zwycięstwo!
Żegnaj.
Kurwa, no Robin. Trudno, tak bywa. Zanim oni się pobudzą, muszę ich powiązać wszystkich. Już tu mam spokój, więc tyle już mam tu z głowy.
Co?
Chodzący patrol może mi nie skoczyć.
Co?
W zasadzie innego patrolu chyba nie ma niż chodzący.
W życiu mi nie wyszło.
Był jeszcze słoneczny. Okej.
Co?
Wszystkich popakuję do tego domu, będzie szybko.
Banda nierobów.
No toś kurwa!
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
Banda nierobów.
Okej. Robinie, weź swoje złoto.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
A widzisz, teraz każdy osobno miał. Ale w sumie już mam moje 50 miedziaków. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś tutaj. To będzie dobra opcja, jakbym go tu znokautował. Ale do tego przyda mi się duży. To na pewno jeden albo dwóch. A najpewniej armia, ale nie mam ich tylu. Gdzie ogarnij kto, z kim on tam gada.
Banda nierobów.
Okej, bezdomny, to jest spoko.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska!
To spoko biznes, jeśli tam jest bezdomny tylko. Ten zakuty łeb będzie wkurzający, bo go znokautować nie mogę. Szeryf zaprosił ją na kolację. No O nie, naprawdę. Naprawdę.
Wspaniale!
Ktoś sobie jaja robi?
Co za życie!
Jaja se szmat robisz.
Banda...
Knockout i knockout.
Broń się.
Chuju. Wróć jakby nigdy nic, dostaniesz w łepek jeszcze raz. Strasznie głośne są aktualnie moje papuszki, więc jest opcja, że możecie je słyszeć.
Banda nierobów.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
I jeśli je słyszycie, to sorry bardzo, ale to nie moja wina. Nie mam jak ich uciszyć. Papugi to na tyle głupie stworzenia, że nie da się ich uciszyć.
Co ty masz za kropkę nad głową? Co ty tam masz? Co masz na czole? Co masz na czole? Twoją starą mam na czole. Hehehe. Okej, nieważne.
Następny.
Mniejsza. Lecisz. Mission Impossible. Dobra, ty. Lecisz z nim.
Uderz mnie!
Solówka chuju.
Całkiem nieźle.
Nie ma żadnego całkiem nieźle. To, że bijesz za 30, nie znaczy, że nie mam nokautu na ciebie, przyszykowanego frajerze. Okej. Teraz tak, ty jesteś razem z nim. On ma ciało na sobie. Statley idziesz wiązać, bo trochę lipa by było, jakby się obudził.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Chyba wszyscy ponokautowani, ci ogłuszeni są powiązani.
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
I on na bank też miał hajs, wiedziałem. Zawsze tacy lepsi trochę od tych szaraków zwykłych mają przy sobie pieniądze jakieś. Okej. Idziemy teraz sobie do kościoła?
Co łaska, moi drodzy panowie, co łaska.
Nie ma jak wejść? Okej, no to w takim razie spoko, nie? Mniej do zwiedzania. Ła, wybiegła armia Robina.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Fajnie by było ogarnąć, kim jest ta grupa, zanim będę tak biegał sobie otwarcie w sumie jednak. Statley, jedziesz, daj mu monety.
A masz, chłopie.
Dziękuję, coś wam powiem.
A masz, chłopie.
Dziękuję, coś wam powiem.
O, no spoko, kilka rad się przyda.
Może chwilę pogaworzymy.
Ostatnia rada, mówisz?
Ostatnia rada.
No dobra, no to jak ostatnia rada, to się wal. Szwagier szeryfa to okrutny człowiek. Korzystając z wpływów szeryfa narzuca wysokie podatki na miejskich rzemieślników. Zebrane pieniądze ukrywa w swojej rezydencji. Należałoby dać mu nauczkę. Gdzie on ma rezydencję? Pff, spoko. To dlatego tam była taka straż. Lady Marion? Któż to taki? Dzięki. Taka rada, nie? Po prostu jesteś świetny człowieku. Taki informator, że aż miło. Okej, w tym momencie pójdę sobie, a może tu muszę mu otworzyć tą rezydencję. Nie, nie, nie. A może ja wszystkich tam zabiorę. Hehehe. Ty, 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 ty. Nigdy nie wiadomo, kto się przyda w takiej. Żebrak utrzymuje tutaj. Mieszka tak, to muszę otworzyć ten dom, jednak widzicie. Wiedziałem, że tak będzie. Tu, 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 tu. No i kto wejdzie inny jak nie Patryk Poborca po pieniądze.
Aha. To tylko tak, myślałem, że to będzie walka z kimś. I mam tutaj schronienie w sumie, fajna rzecz. Warto mieć schronienie. Tu był chyba ten ogródek, w którym Robin z Marion się spotkał. Może tam też coś jest w tym domu. Nie, jednak nie. Okej, no to co tu mamy? Co nam pozostało? Pozostało nam leczenie jakieś i pieniądze, do których niezbyt mam jak się dostać.
Banda nierobów.
Pozostał mi oddział tutaj sobie żonglujący radośnie. I podprowadzę mój cały oddział, moją grupę tutaj. Martwi mnie ta kolacja u szeryfa.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Ojej. Okej. To oni sobie żonglują, na nich nie mam mocnych aktualnie. A może i mam? Najpierw ogarnijmy, kim jest patrolujący rycerzyk. Chłop? Ale z tych takich chłopów do znokautowania? Nie, zwykły chłop. On by sobie ze strażą nie pogadał. Więc raczej tam nie ma straży po prostu. A czy ciebie trzeba, kobito, nokautować? Nie, więc jest spoko. Nie używałem tego jeszcze, więc zobaczymy od razu, jak to działa.
Sieć!
Uwolnijcie mnie, wy nieroby!
A, fuck.
Wyciągnijcie mnie stąd na miłość boską!
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Mhm. Co, rozejdą się teraz, czy co? Ustawcie się z powrotem tak samo. No panowie, żonglerka dalej. Aha.
Znowu w życiu mi nie wyszło.
Czyli po staremu patrol. Już przynajmniej wiem, jak działa sieć. Przydatne info.
Takimi sprawami zajmowałem się w przeszłości.
Do kościoła coś czuję, będę musiał wrócić, bo do tego nie mam jak się dostać, jeśli przez kościół nie przejdę. I to tak działa. Myślę, że sieć jest spoko opcją. Wtedy ogłuszam ich. Bo nie chcę ich mordować wszystkich. O to chodzi. Bo gdybym chciał zamordować, to bym ich wystrzelał jak kaczki.
Żołnierze, wyjmijcie mnie stąd!
Wyciągnijcie mnie stąd na miłość boską!
Nic nie wyciągaj. Nic nie będzie wyciągane, idioto.
Bandyci! Widziałem cię! Beze mnie!
Fuck, rzuciłem niepotrzebnie siecią. Okej. Robin, kurwa, nie zabijaj.
Jestem dla ciebie zbyt silny.
Uderz mnie!
Ty, tu, nokautuj.
Żegnaj! Czaszka ci pękła? Wiejemy!
Nic nie będzie wiane, idioto, no chodź tu.
Sierżancie! Beze mnie! Sierżancie, to chyba wróg.
Sierżancie, tak? Niedobrze.
Tędy, sierżancie.
A jak przyjdzie kolejny taki łysy, to spoko, to go też ogarnę. Ty jesteś sierżantem.
Jeszcze ci pokażę.
Pokaż się, sierżancie.
Czaszka ci pękła?
No tak trochę pewnie mu pękła.
Czy on śpi?
Łucznicy za plecami!
Jacy łucznicy za jakimi...
Wracaj!
Co jak kurwa? Umarł, umarł, umarł mi. Nie wiem, co się dzieje. Nie wiem, co jest, jak umrze.
Zostań w zasięgu strzału, śmieciu.
Co on tam robi?
Łap go, łap go, łap go. Nic nie będzie budzone, frajerze.
Kto?
Ty.
Broń się.
Po ciebie przyszedłem. I teraz ty.
Szubrawiec.
Szkoda trochę go, ale on nie był wyekspiony ani trochę.
A masz!
Dobra, zabij go.
Dopadnę cię!
Wezmę w domu go tobie.
Nieładnie.
To boli!
Czaszka ci pękła?
Niedobrze, bo mi umarł jeden. Nigdy mi nikt nie umarł jeszcze. To znaczy, nie wiem, może kiedyś mi umierali, ale tak średnio bym powiedział, żebym to pamiętał. Żebrak, tak? Mhm, super. Dzięki za info. Woluju. Nie, za blisko nie.
Co?
O, jaki on przystojny.
Niedobrze tak stracić żołnierza.
O, jaki on przystojny.
Trudno, pojadę w czterech, tu mam coś do naciskania. Ale nie chcę, nie wiem, może by się odrodził, a może coś, ale nie wiem. Jeśli koniczyna to jest odradzanie, to jedną bym wolał zostawić na Robina, jeśli by mi się kiedyś zdarzyło, żeby umarł, o ile będę mógł go odrodzić. Tu muszę sporo ogarniać, teraz by się przydał. Czyli nietrafioną sieć mogę zebrać, to jest też dobra wiadomość, bo trochę nie trafiłem tą jedną siecią. Żółta straż, to oni są chyba mocniejsi. Sporo chyba to udało mi się zabić, znaczy niechcący, ale tak wyszło. No szkoda go, szkoda go.
Ale kolejna część miasta jest oczyszczona, co też jest w sumie dobrą wiadomością pomiędzy trupami. Odnieś go. Lol, przecież on stoi. Zbugowana grafika? Ciekawe. Interesujące. Jakie jeszcze? Jak patrzę na tą mapę, to widzę, że udało nam się sporo zrobić, ale jak widzę tego trupa, co tu mamy, to tak średnio bym powiedział. Nie podoba mi się takie tracenie jednostek, bo wiem, żeby mi się przydał. To jest dla mnie prawie 100%, żeby mi się on przydał.
Mów, kim jesteś!
Nic, niczym, nikim, odsuń się ode mnie, bo cię zabiję, kmiocie.
Broń się! A masz!
Trójka, weź się schów.
O, jaki on przystojny.
Czwórka, leć. Trójka, gdzie ty kurwa idziesz? Co je, co je, co, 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 co je, co je, co je? Tutaj jest coś, uuu. Schronić się można, to dobrze.
O, jaki on przystojny.
Dobrze więc. Tutaj w tym miejscu, gdzie jesteśmy ukryci, zakończę ten odcinek. Mamy tam pewnie z 20 kilka minut nagrania. Znowu stopera nie odpaliłem. A więc tak, co bym mógł powiedzieć? Mogę zaprosić Was na następne odcinki, które będą pojawiać się codziennie albo co drugi dzień lub rzadziej. Nie wiem, jak to wyjdzie. O godzinie 18, bo taką godzinę wybrałem. To tyle na dziś. Cześć!